Dziewięć dekad Gryfa to pierwsza publikacja książkowa opowiadająca o historii Wejherowskiego Klubu Sportowego Gryf. Autorami książki są Tomasz Modzelewski i Łukasz Nowaczyk. Do napisania książki przygotowywali się kilka lat.
Pomysł narodził się już pięć lat temu. Pomyślałem, że nigdy nic, nikt wcześniej y, takiego czegoś nie zrobił. I tak ten pomysł latami był odkładany. Jednak ja cały czas zbierałem materiały. Materiały zbierałem cztery lata, no i w końcu y, przyszła mi na myśl taka rzecz, że w tym roku, akurat w dwa tysiące jedenastym, jest dziewięćdziesięciolecie klubu. Dlatego też pomyślałem, że jest to idealna okazja, aby tę książkę napisać i zabrałem się za pisanie.
Przez cały ubiegły rok były zbierane materiały i w tym roku e, pisaliśmy, weryfikowaliśmy wszystko, no i e, udało się.
Książka zawiera nie tylko aktualne zdjęcia z ostatnich lat, ale także pierwsze archiwalne fotografie. Najstarsza fotografia przedstawiająca drużynę Towarzystwa Gimnastycznego Kaszubia pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Sporo zdjęć, jak i informacji autorzy otrzymali od przypadkowych osób.
Materiałów w klubie było bardzo mało. No, ludzie bardzo chętnie oddawali zdjęcia, jakieś kroniki klubowe, wycinki z gazet z dawnych lat. No i jakoś udało się zebrać, bo chcieliśmy, żeby ta książka była oparta tylko i wyłącznie na faktach, nie na, do, nie na doniesieniach, żeby to były fakty, żeby się to fajnie, miło czytało. No i mam nadzieję, że się udało.
Autorzy starali się dotrzeć do najdalszych informacji o powstaniu i funkcjonowaniu klubu. Niektóre nawet się wzajemnie wykluczały. To też praca tym trudniejsza, bo wymagała starannej weryfikacji.
Pytaliśmy wiele osób, e, udało nam się też dotrzeć do dwóch prac, jednej magisterskiej, drugiej licencjackiej. E, Było to, były też inne stare dokumenty i co ciekawe, była też taka sytuacja, że dokumenty przeczyły sobie nawzajem.
Wejherowski Klub Sportowy Gryf wielokrotnie zmieniał swoją nazwę. Dzisiaj kojarzony jest z piłką nożną, nie był jednak od samego początku klubem wyłącznie piłkarskim.
Gryf nie był klubem tylko jednosekcyjnym, była też piłka ręczna, koszykówka, był brydż, a także kilka innych sekcji i do tego wszystkiego staraliśmy się dotrzeć.
Promocja książki odbyła się w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Jak twierdzą autorzy, wydanie publikacji w tym roku nie jest przypadkowe, bowiem zostało połączone z dziewięćdziesięcioleciem istnienia klubu.